Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny odcinek serii Daily na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest Farming Simulator 15. Wczoraj była 13, jutro będzie 17. Zanim przejdziemy do odcinka, zostaw przede wszystkim subskrypcję. To obowiązkowo, tutaj nawet nie ma co mówić, że może, a musi to być tak, musi zostawić subskrypcję. Dzwoneczek, fajnie by było, jakbyś zostawił, ale jak nie zostawisz, to nic się nie stanie. Łapka w górę i komentarz są zależne tylko i wyłącznie od ciebie. Chciałbym też na samym, można powiedzieć, też początku powiedzieć dziękuję wszystkim nowym subskrybentom. Co dzisiaj będziemy robić? No jak widzicie, dzisiaj będziemy kosić kukurydzę na sieczkę do biogazowni na kiszonkę, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Prędkość 9 km na godzinę. Sobie ustawmy taką prędkość na odcinku. Ojej, 9,3 tempomat. No to czekaj, to tak? Tak fajnie ustawić. Co to tutaj się dzieje? To ciul ci na ryj, chłopie. To pojedziemy sobie inaczej. Pojedziemy sobie tędy, o. 8 na godzinę. 11 na godzinę już powinno być przyspieszone. Więc no co mogę powiedzieć? Dzisiaj chciałbym wam też powiedzieć, co mogę wam powiedzieć? No dzisiaj tak samo jak wczoraj wróciłem z pracy i dzisiaj nagrywam to, jak wiecie, nagrywam to 29 czerwca, kilka dni przed ostatnim materiałem wrzuconym, chyba 3 albo 4 dni. Co wam powiem, to wam powiem to, że to, co się dzieje, na przykład jak ja teraz nagrywam Farming Simulator 15, to ja nie wiem, co się w tym odcinku, co się dzieje, co się stanie pod tym materiałem, więc nie powiem tego w przyszłym odcinku, tylko za kilka odcinków.
Więc wybaczcie mi to. Dlaczego wam to mówię, żebyście po prostu wiedzieli, żebyście nie myśleli, że jestem jakiś wredny albo coś. Nie, nie, nic z tych rzeczy po prostu. Chcę, żebyście wiedzieli, że ja ten materiał nagrywam na zapas, bo tak jak wczoraj się stało, wywaliło mi wieczorem internet, no i widziało się, że dzisiaj nie wróci się, więc musiałem go, tak powiem, nie resetować, bo wyłączyło mi router. Co to robisz, chłopie? Wywaliło mi router, po prostu z prądu mi wywaliło. Nie było po prostu w ogóle prądu w routerze. Totalnie się router całkowicie wyłączył. Prądu miałem normalnie, wszystko, tylko pieprzony router się jakoś dziwnym stawem i dziwnym sposobem wyłączył, więc nie wiem, czemu tak się stało. Jestem sam w szoku. Do tej pory według mnie to nie miało prawa się wydarzyć, a jednak się wydarzyło. Dlatego też w tym momencie wstawia się kolejny materiał. Ten materiał, który się powinien wczoraj wstawić, wstawia się dzisiaj i mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda wstawić materiał, który miał być dzisiaj wstawiony. Skończy się wstawiać ten materiał, który się teraz wstawia aktualnie w momencie, kiedy to nagrywam, to zacznę wstawiać kolejny, bo po prostu nie mam czasu, aby nie wstawiać te materiały. Naprawdę nie mam czasu po prostu do 23, do 24, bo ja jutro znowu wstaję do pracy i no jak wiecie, no to praca to praca, tam nie ma czegoś takiego, że a za chwilę wstanę. Nie, tam nie ma czegoś takiego. Wstaję o konkretnej godzinie, jem śniadanie i tak dalej i wyjeżdżam do pracy. I nie ma do roboty i nie ma innej opcji po prostu, więc musi do dziś być wstawiony ten materiał. Dwa materiały muszą się dzisiaj wstawić. Jeden się musi skończyć wstawiać, a drugi musi się wstawić. Zawróćmy sobie teraz ten JCB. Pytanie, dlaczego wziąłem JCB Fast Tracka, skoro no Fast Track to jest ciągnik transportowy. No owszem, to jest to ciągnik transportowy, ale no ciulu. Owszem, jest to ciągnik transportowy, jednakże jeśli jest potrzeba, to muszę w niego po prostu, że tak powiem, użyć po prostu, użyć go. Bo nie będę używał ciągników, które jeszcze i tak będę musiał użyć, więc lepiej użyć ciągnika tego JCB, firmy JCB, nawet Fast Tracka, niż używać ciągniki, które się mogą przydać, a wtedy, gdy nie będę mógł użyć Fast Tracka. Po drugie, ten Fast Track jest ciągnikiem transportowym i to, że ja tam zbieram tak jak tutaj, to w sumie nic nie zmienia, bo on nie pracuje w ogóle, on tylko jedzie, po prostu zbiera sieczkę na kiszonkę, ale jak się po prostu skończy, napełni się cała przyczepa, to po prostu pojadę tym ciągnikiem i do biogazowni po prostu zrobię z niego, go wysypię na kiszonkę i po prostu zrobię.
I wy to w tym materiale zobaczycie przynajmniej jeden raz, jak transportuję kiszonkę do biogazowni. Zobaczycie, gdzie była biogazownia. Zresztą w przyszłym materiale wiem, co będę robił. Nie będę go na dziś nagrywał, tylko dzisiaj nawet postaram się przygotować się do Farminga 17. Co nagrywać dziś co się przygotować na Farminga 17? Trudno mi jest powiedzieć, nie mam pojęcia szczerze. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to to, że dzisiaj powinienem nagrywać Farminga 17, a nie 19, 15, bo ja wczoraj miałem nagrywać 15, tylko tak się stało, że po prostu miałem pewne problemy z miałem pewne problemy z tutaj z kukurydzą i musiałem po prostu nie nagrywać tego materiału, znaczy nagrałem jakieś tam części materiału, ale usuwałem od razu, więc i go od razu jedziemy teraz. Kolejny przejazd i po prostu się zezłościłem i dzisiaj nagrałem jeszcze raz ten materiał. Nagrywam jeszcze raz ten materiał, więc przepraszam, że tak się stało, po prostu wypadek przy pracy, który się zawsze może zdarzyć. 62% napełnienia przyczepy, ja tego nie pryskałem, bo stwierdziłem, że jak pryskam, to będę miał tak przynajmniej półtora raza więcej tego wszystkiego, a ja nie mam na to czasu, żeby to wszystko brać. I to się nagrywa? 7 minut, no to tak do 25 minut mam czas. Jeśli jest wam za głośno, to przepraszam, a jeśli jest ok, to super. Dobra, 70 ponad procent, jak to wygląda w przyczepie? No nawet, nawet. No nawet, nawet to wygląda. Właśnie nie ma ani świateł, ani kurka od świateł. To chyba tak nie trzeba tak świateł jeszcze koniecznie. Natomiast już kogut już jest potrzebny. Oczywiście wjadę na asfalt. To światła mają być obowiązkowo. Nie wiem dlaczego, po prostu ja wiem, że nie muszą być, ale ja po prostu się przyzwyczaiłem do jeżdżenia na światłach i po prostu muszę je mieć. Bo inaczej się czuję, bo inaczej się źle czuję, jak nie jeżdżę na światłach w farmingu. Ja wiem, że na światłach się powinno jeździć w nocy, nie? No ale jak kto lubi? Lubisz jeździć na światłach w ciągu dnia? Sobie możesz jeździć. Lubisz nie jeździć tylko nocą, jeździsz nocą. Lubisz jeździć w ogóle bez świateł, to jeździsz w ogóle bez świateł. Ja to nawet w polu światła używam, ale na nagraniu nie, bo po prostu no po co to światło jest?
O. Więc jak wjadę na asfalt, to światła będą włączone. Po prostu tak, żeby były po prostu, więc im tego inaczej sobie tego nie wyobrażam. 87% napełnienia przyczepy. Wiem, że teraz to teraz pierdzielę głupoty, ale nie mogę się skupić przez ten huk w słuchawkach, których mam, bo ja mam naprawdę huk w słuchawkach i od tej maszyny i naprawdę trudno mi jest w jakikolwiek sposób się skupić i myśleć, co mówię. 80, 95%, nie dobiję do 100%, nie wierzę w to. 95, 96, 96, 97, 96 jak na razie. I cyk. Zawracamy. <clears throat> Zawracamy i czekamy, aż się napełni do 100% i jedziemy to odwieźć. <clears throat> 99% i procent jest 100. Dzięki czemu teraz ten pracownik będzie czekał. My oczywiście włączamy światło, bo wyjeżdżamy na asfalt. Migacz w prawą stronę. Wyłączamy. I gazu teraz. Nie mam co czekać teraz. Dobra, pokażę wam dwa transporty po prostu tego do... O ja pikola, ale driftem. O chłopie. O chłopie, ale żem wszedł driftem w asfalt, na asfalcie. I właśnie to jest taka fizyka, której nie powinno być. Wchodzę driftem w coś, czego nie powinienem. Tu jest wolne. Cyk. Oczywiście migacze wyłączone i teraz dawaj, dawaj po gazie na migaczu. Migacz, gaz do dechy. Migacz w prawo i dawaj, dawaj, i gazu, gaz. No co jest do cholery? Znowu driftem poszło, no ja wszystko rozumiem, no ale bez jaj, że driftem mi chodzi. Ten ciągnik. Słyszymy to, że szybko się kierownica kręci. He, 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 he. Bardzo śmieszne. Migacz w lewo. I dawaj po gazie. Dawaj mu full gas.
Patrzę, że wszystko jest tak, jak powinno. O, tam jest właśnie biogazownia. Widzicie taką wielką białą kopułę nad, nie wiem jak to nazwać, nad zbiornikiem. Dojeżdżamy sobie. Tu wjazd nie tu ma, to jest parking jakiś randomowy. Nagrywa, nagrywa. Ile? O Jezu, 12 minut nagrywania, to ja wam cięcie zrobię za chwilę. I to jest tak. Migacz w lewo, prawo. Się świeci. Ok, i teraz rzecz następująca. Do którego bierzemy i wjeżdżamy. Cholera. Do tego tutaj chyba najbliższego. Bo ja sobie inaczej tego nie wyobrażam, więc dociśnijmy mu gazu temu Fast Trackowi. Tutaj się sprzedaje, więc no chyba tutaj raczej dociśnijmy. <clears throat> To będzie chyba Q. No chyba se robicie ze mnie jaja. Ech, typowo farming. To typowy kurwa mać farming. Przepraszam za przekleństwo, ale normalnie mnie ten farming tak irytuje, że to się w głowie nie mieści. I teraz pokażę wam jeszcze zaraz jeden przejazd. Pokażę wam tylko jeszcze jedną trasę, jak ona będzie wyglądać. Ale to za chwilę. Widzimy się już, jak będę kosił tą kukurydzę. Więc do zobaczenia po cięciu. Otóż już jestem, już mogę zacząć kosić, więc zaczynajmy kosić znowu. Jak skończę kosić to pole, to wtedy zrobimy sobie cięcie i oczywiście jak skoszę to pole, to wam pokażę drugą trasę, którą można odwieźć to, co jest w przyczepie, plon w przyczepie i wtedy zrobimy sobie cięcie i skoszę to pole już poza cięciem, a będę wam tylko pokazywał, znaczy w sumie to i na odwrót. Kosić będę na odcinku, jak dojdzie do 20 minut, to wtedy wezmę i zrobię cięcie.
I będę kosił to i woził poza odcinkiem, a dopóki nie dojdzie do 20 minuty, jak jest 15 minuta, to wtedy po prostu będę robił tylko cięcie, jak będę odwoził po prostu tą kukurydzę, bo to nie ma sensu, abym to ja brał, bo nie mam po prostu czasu na to, żeby tracić. Po drugie, daily ma być maksymalnie do 25 minut, no już maksymalne to do tych 30 minut, ale nie dłużej. Króca, idioto. No idziesz ty, idziesz ty czy kur... Dawaj mu gazu, no gaz, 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 bo cię zaraz dogonię, chłopie. On chyba idzie z prędkością 10 na godzinę, więc ja się dopasowałem do jego prędkości 10 na godzinę. To jest w sumie dobra rzecz nawet, bardzo umożliwiająca dużo to, że można zmieniać tempomat. Oczywiście już dawno to można było robić, ja to dopiero odkryłem chyba w 17, w 19. Grałem w 19, to odkryłem, że można tempomat zmieniać, więc tak trochę zdecydowanie za późno, ale cóż, lepiej późno niż wcale. Tutaj obstawiam jeszcze taki półtora przejazdu, półtora oczywiście przejazdu, mam na myśli to, że będzie jedna cała długość headeru i jeszcze pół headeru. No a o czym wam teraz mogę opowiedzieć? No jest taka jedna pewna sprawa jeszcze, ale jest to, można powiedzieć, związana z daily. Otóż, jeśli ja normalnie oczywiście będę stawiał materiały i tak dalej, ale jeśli ja nie stawię jakiegoś materiału na czas i nie będzie takiego odcinka, to chciałbym was za to serdecznie przeprosić. I żeby nie było, że chcę złamać umowę i tak dalej. Nie, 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 nic z tego, ja nie chcę żadnej umowy łamać. To jest po prostu kwestia tego, że ja mam słaby internet i jeśli w jeden dzień mi się ten film nie zuploaduje, to w drugi dzień mi się zuploaduje, a ja się będę wstawiał w takiej sytuacji starał wstawiać dwa filmy dziennie, więc... Znaczy dwa filmy. Dokończyć pierwszy, ten co wstawiałem wcześniej, zacząłem i zacząć wstawiać nowy. Oczywiście mam nadzieję, że mi się to uda, bo jeśli się uda, to będę zadowolony. Ale jeśli będę miał problem na przykład z siecią, no to może mi się to nie udać. Jeśli mi się to nie uda, to was za to bardzo serdecznie przepraszam, bo jak wiecie, sieć, prąd to nie jest już rzecz zależna ode mnie. Tak samo czas renderowania, czas wstawiania filmu to nie jest rzecz zależna ode mnie.
To się nagrywa, o Jezus, 18 minut, czyli no tamto pole będę musiał skosić już poza po prostu materiałem. Po prostu zrobię cięcie i nagram. Czyli ja chyba będę musiał zrobić maksymalnie tych 30 minut ten materiał. To jest super. Albo teraz zrobię cięcie i wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Chyba tak zrobię. Tak jak wam mówiłem, teraz wam pokażę drugi przejazd. Zdecydowanie o wiele krótszy według mnie. I nie ma co się po prostu przejmować, że jest asfalt, tylko jedziemy. Dawaj mu po gazie. I właśnie teraz poznacie ten skrót. Co tutaj się driftuje? Tutaj tak, oczywiście zjeżdżamy w dół, żeby nie było. O cholera. I my wysiadamy od razu przy biogazowni, wysiadamy. Jesteśmy od razu przy biogazowni. I to jest bardzo, naprawdę, kurka wodna. To jest zdecydowanie wygodniejsza rzecz niż takie jeżdżenie jak głupi po asfalcie dookoła. Oczywiście wysypujemy całą zawartość. Jednakże następne pole skoszę już poza materiałem. Czyli teraz robimy cięcie i widzimy się już, no jak będę tą kiszonkę już kończył po niej jeździć. Więc do zobaczenia po cięciu. Cześć. Dobra, wróciłem po długim cięciu, gdzie będę wam prezentował po prostu jak robię kiszonkę. Ubijanie kiszonki kilkanaście procent to jest... No i widzicie, już jest prawie 100%. Możemy się cofnąć do samego końca. Nie pokazywałem wam części jak wożę, bo to nie ma sensu. Pierwszego pola miałem półtorej chyba przyczepy, a drugiego pola miałem tylko jedną przyczepę, więc... No co na to poradzę? No nic. To jest tak, zostawiamy ten ciągnik tu. I idziemy tutaj. I oczywiście przykrywamy. I fermentacja 1%. O i tak. W tym materiale już to będzie na tyle. To, co chciałem w tym materiale, to zrobiłem. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do jutra. Cześć.